Tylko ta broń.
No. I bez umiejętności specjalnych. Shit. <laughs>
Ho! <laughs> Czyżbym wygrał?
Przeładowanie było dość długie. No, wygrałem.
Yeah!
Red.
Ja chyba polubię ten shotgun.
Ugh, no okej. Dobra, co mam ci wyrzucić ten pistolet, tak? Ku.
Mhm.
Czekaj. A nie, to nie ten. Przepraszam. Mam ci wyrzucić ten pistolet. Ku. Łap. Dobry chwyt.
Od razu do ręki. Dobra. I porównanie. Compare this.
A ta broń jest niedorzeczna, którą wygrałem. To jest to, co trzymam. No w sumie, czekaj, jak skończysz, się przyjrzysz.
A, źle zrobiłem. Tak?
To, co trzymam w łapach, jest to Gatling.
Ale fajny bębenek.
No, ale jest to Gatling Gun, który strzela tak szybko, jak jesteś w stanie pociągnąć za spust, ponieważ jest to broń Jacobsa, tak jak zresztą to, co ty trzymasz. I wiesz, strzela trzema kulami naraz, z czego każda kula zadaje 236 punktów obrażeń.
Tak.
I strzela tak szybko, jak jesteś w stanie pociągnąć za spust. Problem z tym, że ma dość mały magazynek.
Czyli znowu lepsze od tego, co ja mam.
Problem z tym, że ma dość mały magazynek.
Jak?
17, co oznacza raz, 2, 3, 4, 5.
Łe.
Koniec. Muszę przeładowywać. I to trochę trwa.
Czekaj, jeszcze raz.
Przeładowanie? Jest. I teraz znowu. I z amunicja schodzi, jakbym wystrzelił 51 kul do tego momentu, nie? Bo to razy 3 liczy. To jest...
A chcesz mi dać?
Musiałbyś mi coś za to innego dać.
Mogę oddać to, co dostałem za to. W sensie, dostałem od ciebie wcześniej.
Co? Znaczy, ja Aha, chcesz oddać mi rewolwer?
Nie, nie, nie rewolwer. Jeszcze, ja już się przyzwyczaiłem do niego.
Ja ci powiem tak, to coś jest warte 1400.
To myślałem. To.
Czy to jest warte 1400? Nie, to jest warte 900. Więc jeszcze 500 mi dorzuć.
Jeszcze 500. Dobra, idę wygrać coś w kasynie. To ci dorzucę.
No dobrze, okej. Ja z kolei idę do innych sklepów.
Ej, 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 wziąłeś i poszedłeś.
Idę z tobą. Dobra. Chciałem iść do innych sklepów, zobaczyć, czy mają może ten, nie? No.
No rozumiem.
Czy mają może jakieś tarcze czy coś, bo tego najbardziej szukam. Ale nie, przecież nie mam kasy i tak.
O, słyszysz? Ona była Vault Hunterem jak my, ale dostała kulkę w kolano.
Bullet? To the knee? Czy arrow?
Mhm. Bullet.
500? 400, dobra, wystarczy.
No i bierzesz. Zaraz, zaraz, to miało 600 obrażeń?
Co?
To miało 600 obrażeń, tak?
603, tak. Ale pożera 4 kule podczas strzału.
Łe. To ile daje na kulę? 150?
No.
No, to nie.
Wyrzucam twoje...
Bomb time!
Fuck shit, man. A, bitch, Jesus.
A zobacz, całkiem nieźle to przyjęło.
No! Po strzale w kolano już nic się nie zaskoczy i nie zaboli. Dobra. Rzucam ci ten Gatling Gun. W ogóle ty się stajesz chłopczykiem Jacobsa czy coś.
No. Jestem fanboyem Jacobsa.
Okej. Teraz to wyrzucam na ziemię. Łap. Ku. Proszę.
Wow, faktycznie strzela 3 na raz, tak?
Zanotujmy, że dwie bronie, które teraz trzymasz, są moje. <laughs>
Były, <laughs> jedną wygrałem.
No, ale jestem twoim sugar daddy czy coś. Nie, czekaj. Rewolweru nie wygrałeś. Czy wygrałeś? Czy jak?
No właśnie rewolwer wygrałem z tobą.
Dobrze, okej, niech będzie.
3 strzały z shotguna cię powaliły.
No.
Mimo że mogę oddać 2 strzały z tego shotguna,
Jeden był spudłowany. Dopiero...
ale ten fakt sprawił, że chcę tego shotguna. W sensie, że zatrzymam go na dłużej.
Cóż.
Ja nawet nie patrzyłem na jego statystyki nigdy wcześniej. 138 razy 15. To jest dość przyzwoite, bym powiedział.
To dużo. Jest. Nie dziwię się, że mnie zdjęło. Jeszcze pistolet wygrałem. Ostatnie zagranie. Tutaj Moxxi powinna potrafić kupować rzeczy, bo bieganie w tej i z powrotem, żeby <laughs> sprzedawać coś, jest wkurzające.
Mhm.
Powinien być automat i zaraz obok sprzedaż, żeby po prostu to ułatwić. O, piwo zbieramy.
Możemy zbierać piwo. Zbieramy piwo?
No, czy musisz pytać?
A więc jednak. To zbieramy. Ale najpierw sobie uzupełnię amunicję. Te sprawy. Ale najpierw...
Ja mam teraz 3 bronie. Nawet mam czwartą, mam pozycję w ogóle pustą. W swoim tym.
What you want?
Jack Ward.
Dobra. Więcej do snajpy. No, to się zawsze przyda.
Ja więcej rakiet wziąłem.
Aha, polubiłem shotguna.
Snajper już wymaksowałem dawno temu.
Wziąć do shotguna, czy nie brać do shotguna?
O, to jest pytanie.
No, to jest pytanie. Wezmę do shotguna. No i mogę sobie jeszcze pozwolić na coś jedno z tańszych. Do SMG, ale nie mam zamiaru używać SMG-ów.
When the sky falls.
O, przestań. Proszę cię. Nie wszyscy tu oglądali i tak dalej. Tu się nie kupuje amunicji. Aj.
Okej.
Teraz gonię do Markusowego.
Wiesz, jaka jest najbardziej znana melodia na świecie?
Nie, nie wiem.
Noki.
Aha.
Melodia.
No tak.
Wiesz, jaka jest druga najbardziej znana melodia na świecie?
To ma sens. Nie.
Happy Birthday. Wiesz, jaka jest trzecia?
Zaraz. Happy Birthday przegrał z Nokią?
Tak. A trzecią jest motyw muzyczny z Bonda. Bond używa Samsungów, z tego co wiem.
Jakbym nie miał na co kasy wydawać. No ale dobra. Myślałem, że już będziesz tam startować.
Nie, biegłem szukać czegoś. Budowałeś.
Ale polubię ten shotgun. The Dust. Nie chcesz może zmienić wyglądu?
Mogę to zrobić przy następnym tym postoju. Tylko nie wiem na co.
Zrób się na różowy i w ogóle.
Nie jestem różowy. Nie jestem Pokemonem twoim. Zero, wybieram ciebie.
A właśnie, mam nowy wygląd dla Catch a Ride.
Okej. Bandyty czy tego?
Nie mam pojęcia nawet.
Technikala? Dobra, ścigamy się, więc ja i tak biorę drugi.
Jak zespawnujesz, to po prostu się nie ruszamy. Będzie pozycja startowa.
Zmienię sobie wtedy kamuflaż w takim razie.
Ja mam drewniany kamuflaż, ale jakoś nie wygląda za fajnie.
Uj. Ja wezmę infrared. Nie wiem, skąd to mam, ale wygląda świetnie. No to go! 3, 2, 1, go!
Wow, faktycznie wystartowaliśmy jednocześnie. Dokąd my jedziemy, bo w sumie nie wiem.
Nie wiem! Gdzie nam rozkazują? Woohoo! Czekaj na mnie, stary, chcę być przed tobą. Fajniej wygląda <laughs> dla widza, czy coś.
Tak, tak, chcesz tak uzasadniać wyścig, no świetnie.
Nie, to nie jest wyścig.
O!
Czy my za czymś jedziemy, tak?
Tak, tak.
Za nim!
A, ciekawe, czy mogę... Przejeżdżając. Dobra, mam pierwszą. Nie, nie strzelaj do tego. My mamy to chronić.
Ja go Jesteś pewien?
No tak.
Nie wygląda. Wygląda tak, że ja do niego strzelam, a z niego wypadają beczki, a on nie traci obrażeń.
Gdzie masz te beczki? Wiesz, masz je podnosić.
Wszędzie wokół. Ja myślałem, że ty jedziesz za mną i dlatego, że będziesz się zbierał.
Mordecai plans on sucking down more rack ale, huh? Did the same thing after he and I split up, poor kid. Bring me the booze instead, and I'll give you my prized revolver, Ruby.
O!
Whoa, whoa, whoa. Moxxi's giving you Ruby if you give her my booze? That bimbo lost Ruby years ago and I found it. She wouldn't even have it if it weren't for me. No, no, no. Bring me the booze, and I'll give you one of my old sniper rifles.
Teraz jest problem.
Jemu dajemy.
Moxxi ever tell you who she dumped me for?
Jemu. Sniper Rifles.
No jasne.
I win the Underdome, I find Ruby, and bam! She drops me for the biggest fascist Pandora's ever seen.
Hey, until he set all those people on fire, Jack seemed like a pretty nice guy. It's not my fault Mordecai was more interested in plucking his birds.
You got them all. Now bring them to me, and I'll give you my rifle.
No, no. Bring the booze to me instead of that alcoholic bird lover, and I'll give you Ruby.
Nie interesuje mnie Ruby. Chociaż Moxxi ma fajne cycki. Więc mam dla was.
Jasne, ale wiesz... Ja bym chciał sprawdzić na przykład na necie. Czemu wjeżdżasz we mnie? Mamy wspólnego wroga, wiesz?
No it's fun.
Boom. Dobra, mam mało życia. Trzeba jechać do beczek.
Już się zebraliśmy, więc możemy je po prostu...
Wszystkie?
No?
Ha.
Ja wszystko zrobiłem.
Okej.
Ja jestem taki dobry i szybki.
Okay. Kusi mnie, żeby sprawdzić na necie, jak wygląda to Ruby.
Zgaduję, że to pistolet jakiś różowy albo coś w tym stylu.
No w końcu to Moxxi, ale... Sanktuarium. Ale szybko poszło.
Utknąłem na twoim samochodzie. Mój samochód zawsze górą.
Bardzo chcesz tę snajpę?
Nie wiem. Też nie wiem, z jaką mamy do czynienia, ponieważ jeśli slaguje, to pewnie tak, jeśli nie, to pewnie nie. Trudno mi powiedzieć.
No, a rewolwer, no właśnie też nie wiadomo, no. To jest ten problem.
No to weźmy snajpę, ponieważ Moxxi nie ufam, że ona dałaby nam tak naprawdę dobrą rzecz.
Czemu?
Bo to Moxxi. Ona jest dobra w dymaniu ludzi.
No dobra, ale to jest gra.
No ja wiem, ale...
Please.
I'm a better shot when I'm drunk anyway.
Gadaj, gadaj.
A, mamy do wyboru pistolet albo strzelbę.
Nie, no w zależności od tego, komu oddamy.
A, to moglibyśmy oddawać Moxxi. <laughs> No snajpa z prądem, no. Może dla ciebie jest dobra.
Snajpa z prądem.
<laughs> Ja będę teraz chodził z dwiema snajpami, tak?
Ja nie mam zamiaru się w to bawić. Ja po prostu slaguję. Są lepsze snajpy niż ten slag, ale...
Burst fire while zoomed, więc nie, dzięki.
No, nie dziwię się. No. Czy my nic nie zarobiliśmy na tej misji? Dostaliśmy jedną snajpę.
No dwie.
No dwie, ale żadnych pieniędzy mam na myśli. Ja nie mogę nawet zagrać w tym w kasynie.
No tak.
Nie!
Dobra. Następne zadanie.
Moxie, you bitch.
Co, Moxie?
No nic, no nie dała nam tego. Pieniędzy. Ani on.
Dobra, masz wygląd. Zmiana wyglądu.
Dobrze.
Ja sobie poszukam nowego zadania dla nas.
Podoba mi się to, że odwróciłeś się plecami, żebym nie widzieć, co ja robię.
<laughs>
Jak się przebieram. Tu mam taki ciekawy wygląd. Skoro używam broni Maliwana, to czemu by tego nie ten? Nie podkreślić w wyglądzie.
Mamy same banalne zadania. To co, od góry?
Dobrze, niech będzie. Hello.
Okej.
Jeśli będę chodził w tym i mówił, że Maliwan to mój ulubiony sklep w Cytadeli, to będę dostawał zniżkę w wysokości 10%.
Czym jest Cytadela?
Ech, nieważne. W Sanktuarium.
Zgaduję, że chodzi o inną grę, tak?
Jeśli lubisz gry komputerowe, to wiesz, o co chodzi. Jeśli nie wiesz, o co chodzi, to znaczy, że nie lubisz gier komputerowych i nie powinieneś żyć. Uwielbiam ludzi, którzy mają takie podejście, że mówią ci jakiś żart, a jeśli tego nie rozumiesz, bo jakimś sposobem nie grałeś w tę grę komputerową, to znaczy, że nie jesteś fanem gier komputerowych w ogóle.
Mhm. O nie, level... Poziom 11, no dobra, no.
Będzie zabawne. Nożami! Weź tylko only melee.
Melee only. No nie, ale wiesz... To nie będzie tak łatwo.
Tu coś leży. Jakiś quest, zobacz. Mogę wziąć ten. Właśnie robot chce, żebyśmy go odbudowali. Cool.
What are you looking at? Come on, little one.
Nawet nie mogę trafić w nich, nie? Ale tak za tobą te psycho gonią. Eksplozyw. O, badass psycho.
Nawet trochę przeżyje. On płacze.
Biedactwo. Ale szybko oni umierają.
Dalej.
Gdzie my mamy iść?
Nie wiem. A!
Na sam koniec musimy przejść całość.
Czekaj, czekaj, czekaj. Tutaj jest na górze chyba ścieżka. Widzisz na mapie taki cyngiel? Dzyndzel malutki? Odchodzący właśnie w tamtą stronę? A to nie na górze.
No tak.
To tu.
No dobra.
Keep what few wits you have about you. These mutants are not to be trifled with. Cut them no slack.
A my dla Tanis pracujemy teraz. Ja nie lubię Tanis.
Najwyraźniej.
No jest troszkę zbyt crazy dla mnie.
Ty patrz, nie mogę otworzyć. No, zapomniałem o tym.
Pozwól, że użyję mojej katany.
Tunnel rat. Tutaj.
Szczury!
Midget rat. Ja trafić nie mogę, no.
Toaleta.
No, a te midgety są za małe, żebym je trafił.
O, ukradł mi pieniądze. Ale odzyskałem. Wszystko jest ok. Tu są jakieś drzwi. Nie, są ślepa zaułek.
Mhm.
You must communicate with the beasts through the intercom. Should your promises of food satisfy them, they will let you in.
Jeden strzał rozwalił ich kilku.
No. <laughs> To fajno.
Pewnie samym kwasem, no.
O, Eridium.
No jasne, nie narzekam na Eridium.
To jest coś zielonego. Wow, to było głośne.
Is that marshmallows and skag urine I smell?
No.
<laughs> Yummy! Come on in, dude!
Geronimo?
Ty pierwszy.
Rat's Nest, pizza, wszystko jasne. Jesteśmy u Teenage Mutant Ninja Turtles.
To jest pizza od Moxie. Nie, no jak na razie to nie jest takie konieczne. W sensie...
No ale proszę cię.
O, w sumie fakt.
Przyniosłem pizzę. Kill Splinter Group.
Ten się nazywa Lee.
Patrz. Więc...
Okej. Leonardo. Okej, Lee zwiał.
No to mamy teraz Dan. Prawie jak Donatello.
Prawie. Tak.
Ralph. Rafael tam był, tak?
Raffaello. Dlaczego ja nie oglądałem? Raffaello.
Nick. Nick? Mick. Ale serio, Mick?
Okej. Michelangelo.
Aha.
Michał Anioł.
Nie wiedziałem, że był tym, midgetem.
Wszyscy? Właśnie zabiliśmy żółwie ninja? Weź to. O, czekaj! One się odradzają. Właśnie zabiję Donatello.
Dobra.
To oni są ninja, ja jestem ninja, solowa.
No, ja też ich wszystkich koszę.
Excellent. Return to me. I have a large pile of blood money with your name on it.
Ale ten śmiesznie buja główką. Ten z czerwonymi mieczykami.
You might assume this to be a metaphor.
Dwoma. Już przestał.
You would be incorrect.
Dobra. Jest tam jakieś szybsze wyjście?
No, idźmy dalej, wzdłuż.
Tu jest ściana. Aha, bo my przyszliśmy stamtąd, czyli idziemy w tę stronę. Tak? Nie, my stąd przyszliśmy.
Najwyraźniej. No, jakoś mam tu skrzynki niepootwierane, więc...
Nie, no dobra.
Tanie gówna.